Gwiazdy na Gwiazdkę reaktywacja. Dzisiejszy mecz poprowadzą słynny nasz dziennikarz sportowy Krzysztof Miklas i nieoceniony komentator między innymi Pelikana Łowicz, ale także w międzyczasie Legii Warszawa, radny miejski Michał Trzoska. Rozpoczynamy pierwszy mecz.
Pelikan to zgrany zespół, świetny bramkarz, świetni zawodnicy, było prowadzenie, ale niestety nie udało się utrzymać do końca.
No jest wielkim zaskoczeniem.
Dlaczego?
No, można powiedzieć, że jest, byli, jesteśmy faworytem.
Dzień dobry, panie burmistrzu. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku była pierwsza edycja tego turnieju. Potem była przerwa, jest pan jego ojcem. Jak pan, <laughs> jak pan określa jego nowe oblicze, ocenia?
To znaczy ja przede wszystkim się bardzo cieszę i gratuluję i dziękuję młodym ludziom, Krystianowi Cipińskiemu, Kubie Papudze, Maćkowi Wyszogrodzkiemu, no i Maćkowi Rybusowi, wszystkim tym, którzy zaangażowali się w ten, w organizację tego turnieju, a w zasadzie w reaktywację tego turnieju. Jak widać, takie, takie turnieje cieszą się ogromną popularnością, bo jeżeli coś się robi i przychodzi taka duża grupa osób, to znaczy, że jest sens to organizować, ale nadrzędnym, najważniejszym jakby zadaniem i tego turnieju to jest zbiórka pieniędzy dla potrzebujących dzieciaków i to jest najważniejsze, zawsze nam to przyświecało. Udało się w tym roku znowu, dopisali też piłkarze, bo pamiętajmy, że poświęcają swój wolny czas, nie biorą za to żadnych gratyfikacji finansowych, przyjeżdżają, kiedy mają urlopy, są to dla nich chwile, kiedy mogą odpocząć i zapomnieć na chwilę o piłce. My to im to staramy się o tej piłce cały czas przypominać. Przywożą swoje koszulki, które licytujemy i które, które też za, za, zasilą konto Fundacji Nadzieja. Także mam nadzieję, nomen omen, że tych pieniędzy będzie jak najwięcej. No, oczywiście jesteśmy na półmetku tego, tego wydarzenia i trudno mi powiedzieć, jakie będą wyniki finansowe, ale wygląda dobrze. Społeczeństwo Łowicza jak zwykle stanęło na wysokości zadania. Raz, że w ogromnej grupie przyszło, dwa, że chętnie i hojnie licytują te wszystkie koszulki.
Najbardziej się tutaj dzisiaj liczy to nie wynik, tylko cel, czyli zebranie jak największej kwoty dla Stowarzyszenia Centrum Wolontariatu Nadzieja. sto złotych, bardzo proszę. dwieście pięćdziesiąt po raz drugi. czterysta, czterysta złotych za koszulkę Łukasika. W Legii, a obecnie zawodnik e, Tyryka Grozny, Marcin Komorowski, bardzo proszę. Oraz trzeci,
Przegraliście pierwszy mecz turnieju z Pelikanem Łowicz. Jak? <laughs> Czy jest to dla ciebie zaskoczenie?
Nie no, sędzia ewidentnie nas skręcił. No. <laughs> Nie no, śmieję się. <clears throat> Wiadomo, chodzi przede wszystkim o zabawę, a nie o to, żeby za wszelką cenę wygrać mecz i, i nie wiem, pokazać, że, że jest się najlepszym.
A powiedz mi, czy czujesz się bezpiecznie grając z przodu, jeżeli na bramce jest Krzysztof Dziedzic?
Nie no, oczywiście. No. Krzysiek zabezpiecza tyły, więc spokojnie można podłączyć się do akcji ofensywnych.
Trenujesz z Maćkiem Rybusem. Jakim on jest kolegą według ciebie?
Fantastycznie.
Dobrze się dogadujecie?
Nie no, oczywiście żartuję sobie, dogadujemy się dobrze, nie ma żadnego problemu, więc no co, trzeba się cieszyć, że jest nas tam aktualnie czterech Polaków, a nie, nie, nie jest się samemu.
Krzysztof, wszyscy kibice mówią, że idealnie wpisałeś się do drużyny Ryba Team. Powiedz mi, jak ty odbierasz ten turniej? Czy to jest dla ciebie najważniejsze wystąpienie?
Ważniejszego turnieju nigdy w życiu nie grałem. Z takimi sławami polskiej piłki to tylko grać.
I odnajdujesz się, odnajdujesz się na boisku?
Odnajduję się znakomicie, nie wiem, czy jutro nie rozdzwonią się telefony do mnie.
A powiedz mi, bo teraz zachowujesz czyste konto, tak? Nie, wpuściłeś bodajże...
Nie, dwie bramki w pierwszym meczu, ale to, to specjalnie tak zrobili, bo zazdroszczą.
No rozumiem. Dzięki bardzo i powodzenia w turnieju.
Dzięki bardzo.
Ja! Bardzo proszę.
Której drużynie pan kibicuje?
No, kibicuję oczywiście Pelikanowi Łowicz z, z powodów e, mojego patriotyzmu.
Remis jeden do jednego.
Uważam, że, że warto takie mecze organizować i jeśli tylko panowie będą mieli w przyszłym roku na tyle energii, ochoty i zaangażowania, to my na pewno ze swojej strony jako, jako Urząd Miejski, ja jako, jako osoba fizyczna też z przyjemnością będę starał się pomagać i myślę, że kolejne edycje też będą miały, będą miały szansę funkcjonowania.